Kurwa, pierwszy raz w życiu miałem paczkę do karła. Znaczy paczkę, pierwszy raz w życiu karła widziałem, kurwa, myślałem, że to dziecko.
Voyage, voyage! Pierdala mi od tego niemieckiego radia.
Kurwa, znowu mi się wycieraczki zjebały i ciągle chodzą, kurwa. Ja pierdolę, co to są za samochody, czeku? O, i albo tak się zatrzymują, oj, zobacz, raz, kliknę. No i ciągle chodzą. Kurwy jebane w dupę, o, na fula i tak chodzi tak samo, o. Naprawiły się? Chuja. Wyrwę to zaraz w pizdu!
Tutaj się wszystko woziło, kurwa, w tych paczkach. Cementy, meble. Ale kurwa, piłkę antystresową dla świni to jeszcze nie miałem. Kurwa, jebany skaner się ciągle od tego deszczu pierdolonego wyłącza! Ciągle kurwa się muszę logować, ja pierdolę. Zaraz do domu wracam i pierdolę to.
Niosę babce paczkę, otwiera mi. I już tylko wkurwiona drze pizdę do mnie. Kurwa, że sąsiad ją w chuja robi, jej paczki zamawia. Że jej pranki kurwa robi. <laughs> I muszę na odmowę przyjęcia. I jak będzie paczka, to mam od razu tam walić odmowę, nie? Ktoś jej kurwa jaja robi ciągle.
Idę do klienta. <clears throat> Dzwonię, dzwonię i nic. Nagle słyszę jakiś taki kurwa dziwny głos, jakby z 3-4 osoby gadały za domem. Taki serio, takie po niemiecku słyszę, takie słowa po niemiecku, nie? I ja mówię, ty, dobra, idę, bo może ktoś za domem jest. Ty kurwa, ja patrzę, a to papugi.